To gdzie ty teraz będziesz mieszkał?
A co, chcesz mnie odwiedzać?
Może.
Daruj sobie. Dosyć się na siebie napatrzyliśmy. Radzę sobie, czego i tobie życzę.
Nie za wcześnie?
A dlaczego nie za wcześnie?
No wiesz.
Nie, nie wiem.
Myślisz, że to nie będzie podejrzane?
A co ma być podejrzane? Że wyprowadzam się z domu, gdzie nie jestem nikomu potrzebny?
Wiesz, o co mi chodzi. Nie chciałabym tu być sama, jakby co.
Nie będzie żadnego jakby co. Tu się nic nie stało. Po prostu umarł stary, schorowany człowiek i tyle. Wolałbym, żebyś z nikim nie rozmawiała na jego temat.
Nie mam zamiaru.
No, akurat. Wiem, jak potrafisz chlapać jęzorem.
No wiesz.
Aha, żeby ci się coś czasem nie wypsnęło przy Kamili. Rozumiesz?
Rozumiem, rozumiem. Uspokój się.
<laughs> Ja mam się uspokoić? Jestem spokojny zupełnie. A dlaczego ja mam się denerwować? No. Na razie. I mam nadzieję, że będziesz rozsądna.
Nie tutaj.
Czemu?
Jeszcze ci mało?
Było tak dobrze. Mogłoby jeszcze trochę potrwać.
Co się odwlecze, to nie uciecze.
Co ci zamówić?
Piwo z sokiem.
Piwo z sokiem i wódkę.
Proszę bardzo. Dziękuję.
No i co?
Z czym?
Nie udawaj. Mam tę rolę?
Tak. Pod warunkiem. To nie koniec naszych seansów.
Aż tak ci się podobały?
Dlatego wykupiłem abonament.
Świntuch.
Dla ciebie. Żebyś zawsze była w zasięgu. A mój numer telefonu masz tam wpisany.
Tak. Za darmo?
Prezent od producenta. Poza tym niczego nie dostaje się tak całkiem za darmo. Pamiętaj.
Idziesz już?
Muszę lecieć, mam jeszcze parę spotkań w sprawach obsadowych.
I wszystkie takie, jakie ze mną?
<laughs> Aż tak dobry to ja nie jestem. Trzymaj się.
Kamila? To ja. Gdzie jesteś? No, a ile ci jeszcze zejdzie? Nie no, nic, chciałam z tobą pogadać. No, o 5:00, dobra. Mhm. To będę. Cześć.
Masz te wszystkie faktury?
Są tutaj.
A zlecenia?
Też.
Boże, no nic nie uchroni mnie od tej cholernej roboty. Wiktor nie ma litości.
Jeśli chodzi o zestawienie, to już zrobiłam.
Czyżbyś zrobiła cały budżet? Jak to?
To znaczy, że jest zrobiony i kropka. Proszę bardzo, szefie.
Jesteś wspaniała. Żebyś wiedziała, jak ja nie cierpię tych wszystkich dokumentów, papierzysk i tak dalej.
Wiem.
Wiesz?
No, oczywiście, ty jesteś artystą. Nie nadajesz się do papierkowej roboty.
Przejrzałaś mnie.
Co to ja znam się na tym co nieco. Wspaniale się uzupełniamy, nie uważasz?
Tak, mam u ciebie dług.
Zgadza się. Jak to załatwisz?
Nie wiem, jak chcesz.
A może lunch?
Ktoś dzwonił, szukał mnie?
Nie, przez ostatnią godzinę był spokój.
Adam w biurze.
Zdaje się, że wyszedł.
Jak to? A powiedział chociaż, dokąd wychodzi?
Poszli chyba z Kamilą na obiad.
A przecież miał robić zestawienie i budżet.
Chwalił się, że jest gotów.
Gdzie to jest?
A nie wiem, mnie nic nie dawał.
Nie widziałaś, gdzie to położył?
A jak miałam widzieć, kiedy zamknęli się w waszym pokoju?
A nie mogłaś zapytać? Wiedziałaś przecież, jak bardzo mi na tym zależy. Do jasnej cholery! Czy ktoś oprócz mnie interesuje się sprawami tej firmy? Pieniądze wszyscy potrafią brać!
A wiesz, Wiktor powiedział, że wynajął sobie mieszkanie.
Mhm. Wiesz, miałam dość siedzenia na kupie z matką i resztą rodzinki. Znasz zresztą przecież dobrze tę sprawę. Chcę mieć swoje życie.
Urządziła się już?
Tak z grubsza. Ale wiesz co? Pomożesz mi.
Ja poproszę do Wiktora, on jest w tym naprawdę dobry.
Wiktor jest dobry przy organizowaniu przeprowadzki. Natomiast przy projektowaniu wnętrza nie sprawdza się.
Coś ty. Urządził nam całe biuro.
Ale ja nie chcę mieszkać w biurze. Chcę, żeby to było coś bardziej odlotowego.
Nie wiem, czy dam radę, czy potrafię.
O, nie bądź taki skromny. Na pewno zrobisz to lepiej niż ja. To co? Hm?
Bo ja wiem, mogę spróbować. Ale na twoją odpowiedzialność.
Jasne. To co? Wpadniesz do mnie jutro? Proszę.
Nie, jutro nie mogę, zresztą cały ten tydzień mam zawalony robotą, ale może dzisiaj.
Hm? O której?
Powiedzmy o 6:00.
Przepraszam. Nie wiem, co mnie ugryzło.
Nic się nie stało.
Chyba jestem przepracowany.
Zdarza się. Ja się nie gniewam.
To nie mój.
Że też nie dadzą mi nawet w spokoju zjeść obiadu.
Może to jakaś ważna sprawa.
A skąd?
Cichy wielbiciel.
Powiedzmy natręt.
Wcale im się nie dziwię.
To znaczy?
Pewnie masz wielu takich natrętów z twoją rodą.
<laughs> Nawet nie wiesz, jacy są nudni.
Ostro ich traktujesz.
Nie wszystkich.
Na śmierć zapomniałam, że się umówiłyśmy. Strasznie cię przepraszam.
Ale nie przejmuj się, naprawdę. Nie czekałam zbyt długo.
O, to te katalogi, o które mnie prosiłaś. Same ślubne.
Tak, dzięki. Wiesz co? Dostałam rolę.
Poważnie?
Poważnie. Słuchaj, nawet dali mi służbową komórkę. Chcesz numer?
Jasne.
O Jezu, jestem tak zdenerwowana, że po prostu nie mogę usiedzieć na miejscu. Masz coś mocniejszego? Napijemy się.
No to za sukces.
Za moją rolę. Śpieszysz się gdzieś?
Tak, właściwie mam umówione dzisiaj spotkanie.
Randka. Z kim?
A, nie znasz go.
To już nie Wiktor? Zerwaliście?
Nie, dlaczego?
Mhm. Znaczy masz teraz dwóch.
Nie, no skąd? Przecież nie muszę się spotykać tylko z Wiktorem.
No jasne. A ten nowy fajny jakiś? Że tak bym chciała go poznać. Słuchaj. Pójdę z tobą. Tak rzucę tylko z okiem na niego. Dobra, nie będę wam przeszkadzać, tylko tak spojrzę. Jestem taka ciekawa.
No, jak tak bardzo chcesz. Zaraz jedziemy.
Oj. Słucham. A, to ty.
Mamo, mamo, słuchaj, proszę cię, zadzwoń do Moniki, muszę się jej pozbyć. Powiesz, że dzwonisz od reżysera Ligockiego. Ligockiego, tak.
Co? I co mam powiedzieć? A, tak. Tak. Dobrze.
Kochana jesteś, pa. No, to
Chodźmy. Tak? Przymiarka kostiumów teraz?
Reżyser Ligocki prosi, żeby pani przyjechała natychmiast. Pani obecność jest konieczna. Tak, będziemy mierzyć kostiumy. Jak to gdzie? No, tam gdzie zwykle. To chyba powinna pani wiedzieć. Czekamy. Do widzenia.
Dobrze, dobrze, okej. Do widzenia.
Już ze szkoły.
Słuchaj, no nie mogę z tobą pójść. Mam przymiarkę kostiumów.
Trudno. Przymiarka ważniejsza. O.
Lecę, no na razie.
Na razie.
Cześć!
Proszę wejdź, wejdź.
Mam coś dla ciebie na dobry początek.
Smok? O,
Strażnik każdego domu. Gdzie go postawimy?
Nie wiem.
Wiesz, pomyślałem sobie, że nie masz czegoś takiego.
No, oczywiście, że nie mam.
A strażnik musi być... Może tam?
Jak uważasz? Na dobry początek.
Niezłe. Znasz się na dobrych winach.
Raczej na dobrych sklepach z winami.
Jak ci się podoba prezent?
No. O Boże, kochany, przepraszam. Boże, Boże, zdejmij, zdejmij szybko, czekaj, sól, sól. Boże. O Jezu. To nic nie da, nie, nie, nie. Słuchaj, ja go wypiorę. Na jutro będzie czyste, dobra?
Wiesz, pomyślałem sobie, że można zburzyć tą ścianę.
Przepraszam.
Nie, nic się nie stało. Nie przejmuj się.
Jak to nic się nie stało, to moja wina. Ale na jutro będzie gotowo, obiecuję ci.
To wnętrze można byłoby zrobić w takim japońskim stylu. Jest małe, więc genialnie do tego pasuje. Ty nawet sobie nie wyobrażasz, w jakich oni małych dziuplach potrafią mieszkać.
Naprawdę?
Hmm? I wszędzie uderza prostota formy.
Ja słyszałam, że Japończycy sypiają na podłodze.
No wiesz, ja mieszkałem tylko w hotelu, a tam była kanapa. Ale ci bardziej tradycjonalnie nastawieni to podobno mają materace w domu.
Przyszła pani na grób ojca.
Nie. To znaczy, właściwie tak. A tak naprawdę to przyszłam po to, żeby porozmawiać. Z kimś, kto stoi z boku, kto nie ma udziału w tym wszystkim, tak jak ksiądz.
Zapewniam panią, że księża też biorą udział w tym wszystkim, jak się pani wyraziła. Tylko może trochę inaczej. O czym będziemy rozmawiać?
Wydaje mi się, że kiedy kocham, to tracę. A to strasznie boli. Miłość powinna być zabraniona. Tak uważam. I tak należy mówić dzieciom, nie sądzi ksiądz?
Proszę cię, przestań.
Nie podobam ci się?
Wręcz przeciwnie, jesteś piękną kobietą, a ja nie jestem ślepy.
No więc co?
Takich rzeczy się nie robi przyjacielowi.
Chcesz mi powiedzieć, że gdyby nie było Wiktora, to...
Ale Wiktor jest.
A gdybym ci powiedziała, że Wiktor dla mnie nic nie znaczy, że liczysz się tylko ty.
Na szczęście mi tego nie powiedziałaś.
Adam.
I ja tego nie słyszałem i niech tak zostanie już do końca.
<laughs> Jesteś śmieszny. Chcesz mi powiedzieć, że kochasz Monikę?
To bardziej skomplikowane niż myślisz. Monika niedługo będzie matką mojego dziecka. Zrobiło się późno. Pójdę już.
Jak to nie kazałeś do mnie dzwonić? No przecież dzwoniła baba z ekipy i wyraźnie powiedziała, że mam przyjść na przymiarkę kostiumów. Nie wiem, ale leciałam jak idiotka przez pół miasta. Dobrze, będę, tylko przypilnuj, żeby znowu czegoś nie pokręcili. Cześć. Gdzie byłeś?
Praca, gdzie miałem być?
Tak długo?
Ja nie pracuję w hucie, tylko prowadzę firmę. A ty czemu się tak dziwisz? Przecież sama nie siedziałaś w domu.
No pewnie, że nie. Pożyczyłam katalog. Musisz mi pomóc wybrać suknię.
No ale to są wszystko suknie do ślubu kościelnego.
A jakie mają być?
No do cywilnego.
No co ty, przecież cywilny to zwykła rejestracja.
Być może, ale czy nie uważasz, że na początku dla nas cywilny by był najlepszym rozwiązaniem?
To znaczy?
No wiesz, kościelny to duża sprawa, trzeba dać na zapowiedzi.
Ja już dałam.
Kiedy kochamy, jesteśmy jeszcze bardziej narażeni na ból. Miłość przed niczym nas nie chroni. Odwrotnie. Naraża nas na jeszcze większe cierpienia. Ja nie chcę już kochać. Nigdy i nikogo.
Niech pani tak nie mówi, proszę. Potrzebujemy miłości. Ona na pewno nigdy nie jest błędem.
No co ksiądz może wiedzieć na ten temat?
Nie zawsze byłem księdzem. Zostałem nim, bo wydawało mi się, że kiedy będę kochał tylko Boga, nie stracę Go. Ale to też nie takie proste.
Wyobrażam sobie. W końcu to on nas zawodzi najczęściej.
On nas nie zawodzi nigdy. To tylko my mamy zawsze o wszystko do Niego pretensje. A to przyzna pani różnica.
Cóż, ksiądz mówi tak jak ksiądz.
Inaczej już nie potrafię.
Mamy już pora.
Pani potrafi myśleć, ale nasze myśli bywają niebezpieczne.
Co ksiądz chce powiedzieć? Że za dużo myślę?
Boję się o panią, moje dziecko. Pani chce wyrzucić z siebie miłość, amputować wielkie uczucie. Ono nie da się tak po prostu usunąć, a może zmienić się we własne przeciwieństwo,
To znaczy?
w nienawiść.